Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Fallout dwa z Fallout Classic Collection, serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store. I w tym tygodniu mamy dwie rzeczy. Jest Wild Card Football, z którego odcinek powinniście mieć wczoraj, oraz ym, Fallout Collection, w skład której to kolekcji wchodzi pierwszy Fallout, drugi Fallout oraz Fallout Tactics, którego jeszcze chyba nigdy nie nagrywałem, więc jeżeli mi się uda, wyrobię i zdążę, to jutro też rano będzie odcinek z Fallouta. Bardziej przypominający, że macie paczki do odebrania, no ale tyle dobrego, tyle dobrego. Linki na dole macie w przypiętym komentarzu. Jeżeli chodzi o Fallouty i Wildcard Football, to są do przygarnięcia do piątego września do godziny siedemnastej, a od siedemnastej piątego września do dwunastego powinien być Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz Sniper Ghost Warrior Contracts, który wydaje mi się, że już kiedyś był za darmo, ale mogłem coś pokręcić, mogła być jakaś inna snajperka gierka, więc tym się zajmiemy w przyszłym tygodniu. Więc linki na dole w przypiętym komentarzu i niestety do darmówek nie da się teraz użyć taga kreatora WizzuEpic, żeby mnie wspierać, ale jeżeli będziecie cokolwiek łapali we własnym zakresie na Epiku, to zawsze ten tag kreatora możecie użyć, wspierać mnie w ten sposób, więc jestem wam za to wdzięczny bardzo i jesteście awesome. Co do tego, z czym się je, Fallout Classic Collection jest to kolekcja, która jest teraz na Epiku do wzięcia za friko i są tam klasyczne Fallouty, te świetne, te ukochane gierki, które stworzyły podwaliny tego, co znam jako dzisiejsze R P G, szczególnie te turowe, a od trzeciej części strzelanki z widokiem z oczu, <laughs> ale to, to inna sprawa, to znaczy strzelanki, R P G z widokiem z oczu bardziej, o, w tą, w tą stronę idziemy, ale to już nie był mój klimat, zresztą Fallouty nigdy moim klimatem nie były, bo to jest post-apo. Gra ta wyszła w dziewięćdziesiątym ósmym roku, przy wielkich owacjach, wszyscy są zachwyceni i to jest gra, którą ludzie wspominają bardzo ciepło, ale zaznaczam, to jest gra z dziewięćdziesiątego ósmego roku, więc zestarzała się strasznie okrutnie, szczególnie jeżeli ktoś swoją przygodę z R P G-ami zaczyna od Baldura trójki, to może się czuć tutaj troszeczkę nieswojo. Tak kiedyś te gry wyglądały, więc przechodząc do tego, kim i z czym, mamy trzy postacie do wyboru na starcie albo możliwość stworzenia własnej. Jest cały ten system special stworzony przez, to wtedy jeszcze nie Bethesda Black Isle, czy wpadło na ten patent? Ktoś opracował ten cały system, który odpowiada za siłę, inteligencję, szczęście i tak dalej, i tak dalej. Więc rozbudowa postaci i możliwości stworzenia jakiejś e, ukochanej, wymarzonej bohaterki bądź bohatera to jest coś, co w tamtych czasach spędzało ludziom sen z powiek i rumieńce na twarz wyskakiwało, jak się o tym pomyślało, więc to była jedna z tych gier, która dawała tą możliwość i do tej pory ten system wciąż daje radę. Da się lepiej, zrobili później lepiej, ale wtedy robiło to ogromne wrażenie. Co do fabuły, ta gra fabułą stoi, więc tutaj nie ma za bardzo co spoilerować, może tyle co w tych mm, filmikach, które macie w tle teraz lecących z gierki, że była wojna nuklearna, ludzie tam przeżyli siedząc w bunkrach przeciwnuklearnych i po wielu, wielu latach wychodzą, bo są różne okoliczności towarzyszące, niektórym przestaje działać filtr od wody, więc muszą wyjść, żeby znaleźć sprzęt do naprawienia tego, a inni po prostu wydostali się na powierzchnię, podziało się ostro i teraz szukają czegoś, co się nazywa Garden Kit of Creation, czyli narzędzie do bio, nie, terramorfowania bardziej przestrzeni naokoło, tak żeby doprowadzić Ziemię z powrotem do używalności, żeby można było uprawy robić, tam zwierzątka mogły sobie hasać i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy żyć mogli. Więc to jest fabuła tej części, że przez naszą wioskę jesteśmy wysyłani do znalezienia takiego sprzętu, żeby uratować wszystkich swoich bliskich. Jeżeli chodzi o grywalność, to jest to klasyczny, bardzo retro R P G, widok z góry ukośny, walki turowe, bardzo dużo klikania, bardzo mało upraszczaczy z naszej perspektywy, na przykład podnoszenie przedmiotów nie działa automatycznie, nie ma jakiegoś takiego sensownego podświetlania, a za każdym razem jak chcemy przeciwnika zaatakować, to trzeba wcisnąć odpowiednie przyciski, nacelować kogo, gdzie, co i jak. Nie ma tych takich upraszczaczy, do których nawykliśmy po ponad dwudziestu latach od premiery tego tytułu. Ile? dwadzieścia sześć? Prawie dwadzieścia sześć lat od premiery. Jeżeli chodzi o sterowanie, to klawiatura i myszka, nie wyobrażam sobie grać na padzie. Jeżeli chodzi o strefę wideo, no to jest dziewięćdziesiąty ósmy. Wtedy to robiło wrażenie, wtedy to było bardzo pozytywnie odbierane, no ale dzisiaj jest już przestarzałe strasznie. Kwadratowy ekran zamiast bardziej szerokokątnych, no, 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 retro. Jeżeli chodzi o strefę audio, jest lepiej niż w części pierwszej, która też zła nie była, tylko była, no, owocem, dziełem swoich czasów, bardziej na tej zasadzie. Tutaj czuć już mniejszą kompresję w audio, ale dalej nie jest fantastycznie, ale jest ok. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to jedyny minus, jaki mogę postawić, to gra się zestarzała strasznie, bardzo, bardzo, bardzo mocno, więc ok. Nie ma chyba wersji polskiej w tej edycji, jeżeli dobrze pamiętam, zresztą momencik, pozwolicie, że to sprawdzę, żeby nie było skuchy. Ta edycja nie zawiera polskiego tłumaczenia, więc to jest na minus. No i jeżeli nie jesteście fanem post-apo, postapokaliptycznych klimatów, to tutaj też wam trudno będzie się odnaleźć, więc z mojej strony to tyle na temat minusów, cała reszta jest na plus, bo ta gierka jest monolitem klasycznych starych R P G-ów. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, to nie są zbyt wysokie. Windows, jakikolwiek procesor Pentium dziewięćdziesiąt megaherców lub coś szybszego, szesnaście mega, nie giga, mega ramu oraz dwa giga wolnej przestrzeni na dysku, dowolny DirectX. Grażynka to mnie tutaj straszy. Karta graficzna S V G A i jeżeli chodzi o kartę dźwiękową, to kompatybilna z Direct Sound lub Sound Blasterem. W zalecanej konfiguracji nie ma nic więcej, a jeżeli chodzi o wersje językowe, to mamy napisy w języku angielskim, francuskim i niemieckim i tak jak wspomniałem, nie ma języka polskiego. Macie chwilę bez mojego monologu.
Dying Brahmin, sick children. There is hope, however, a slim hope that few know of. The old discs speak of an item called the Garden of Eden Creation Kit. It is said it can bring life to the wasteland. This will be your quest, if you prove yourself worthy. For that proof, you must first journey to the Temple of Trials. If you survive, come back to me. We will talk more. Our life is in your hands, Chosen One. Prove yourself. Find the Gek. Be our salvation.
I reasumując, jest to gra, która się okrutnie, strasznie, bardzo mocno zestarzała, no ale czego oczekiwać po gierce, która wyszła w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Mimo to wydaje mi się, że jest warta waszego czasu. Odpowiadając na pytanie, czy warto w to zagrać, absolutnie tak, ale niekoniecznie warto ten tytuł kupować, bo jeżeli nie jesteście fanem retro gierek, tak jak ja na przykład siedzę w wolnym czasie, oram w różne emulatory i gram w gierki, o których słyszałem za dzieciaka i nikt nie kojarzy, nikt w to nie chciałby grać, nawet by zapłacił, żeby mu tego nie wtykać przed oczy, no to ja tego typu klimaty lubię. Nie, nie post-apo w tym momencie, ale stare gierki i ja jak najbardziej na tak. Jeżeli to was nie bawi, to możecie się męczyć strasznie, więc odradzałbym raczej kupowanie, ale spróbowanie za darmo, a tym bardziej wzięcie za friko, żeby móc ograć i przetestować. To jest świetna sprawa, to jest naprawdę dobra gra. To jest ta okazja, żeby zagrać, to jest ta okazja, żeby spróbować. Linki na dole w przypiętym komentarzu. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych darmówek do przytulenia, do następnego i hej! Jeśli podoba Ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WIZZUEPIC. Kot mnie zaczął atakować w trakcie nagrania. Jak do tego doszło? Nie wiem.